Każdy z nas na pewno marzy o komfortowej emeryturze, podczas której będziemy mogli beztrosko cieszyć się swoim życiem. Zanim to jednak nastąpi, warto przeanalizować kilka bardzo ważnych czynników, które mają wpływ na sukces naszej emerytury i upewnić się, że faktycznie jesteśmy gotowi, aby dołączyć do grona emerytów. Musimy przede wszystkim mieć pewność, że nas na to stać i nasza sytuacja finansowa jest stabilna. Decyduje o tym wiele elementów, takich jak stały dochód emerytalny, wystarczające oszczędności, brak zadłużenia, niskie koszty utrzymania i tak dalej. Dodatkowym wyzwaniem dla dzisiejszych emerytów jest długowieczność, ponieważ żyjemy coraz dłużej i nasze oszczędności emerytalne muszą nam wystarczyć na kolejne dwadzieścia trzydzieści lat. Kolejna sprawa, na której nie powinniśmy zapomnieć, to uwzględnienie podatków. Ważne jest, aby umiejętnie wykorzystywać dostępne narzędzia i ograniczyć koszty podatkowe i tym samym zmaksymalizować nasz dochód. Nasz majątek finansowy ma oczywiście decydujące znaczenie w planowaniu naszej emerytury, ale to nie wszystko. Chcemy nie tylko być pewni, że będzie nas na to, będzie nas stać na pożądany styl życia na emeryturze, ale musimy się również zastanowić, czy jesteśmy na tą emeryturę gotowi emocjonalnie. Okazuje się bowiem, że wcale nie jest tak łatwo zapełnić długie dni, kiedy jesteśmy przyzwyczajeni do pracowania. Nikt z nas nie chce chyba siedzieć godzinami przed telewizorem, a z drugiej strony aktywne i interesujące spędzanie czasu bardzo często kosztuje. Dlatego po pierwsze należy się zastanowić, czy rzeczywiście jesteśmy na to gotowi i po drugie mieć świadomość, że na emeryturze wcale nie będziemy wydawać mniej pieniędzy, jakby nam się to wcześniej wydawało. Kolejny element, którego nie możemy pominąć, myśląc o swojej emeryturze, to koszty opieki zdrowotnej. Generalnie zdajemy sobie sprawę, że wydatki medyczne wzrastają wraz z wiekiem, ale nie zawsze rozumiemy, w jak szybkim czasie mogą wyczerpać nasze oszczędności emerytalne. Dlatego odpowiednie zabezpieczenie się od różnego rodzaju wydatków medycznych, zwłaszcza przed opieką długoterminową, jest koniecznością i pozwoli w przyszłości ochronić nasz majątek i naszą przyszłość. Wszystkie wspomniane czynniki w dużej mierze decydują o naszej pomyślnej emeryturze, więc zawsze warto współpracować ze specjalistą finansowym, który pomoże nam w, w jej odpowiednim zaplanowaniu, przygotowaniu się z uwzględnieniem wszystkich aspektów. Jeżeli macie Państwo dodatkowe pytania i chcielibyśmy upewnić się, że czeka Was bezpieczna przyszłość, zapraszamy do Financial Wealth Alliance. I aby umówić się na bezpłatne konsultacje, proszę zadzwonić do naszego biura na osiem cztery siedem trzysta dwanaście trzy cztery pięć cztery i zapraszamy również na naszą stronę facebookową Zaplanuj Finanse, gdzie na bieżąco informujemy o najnowszych doniesieniach ze świata finansów i planowania emerytalnego.